Siemaneczko, tu znowu ja, Baniolsky, witam was na moim kanale. Zaczynamy odcineczek od naszej ceremonii ślubnej z naszym buffem. Buffem no trzydziesty pierwszy level, no ale wiecie co, no, lepszy taki niż żaden, wbija się mu później wyższy level, oczywiście wiadomo, jakoś trzeba zacząć. Biegnę szybko swoją postacią, nie będę szyb-, na, nie będę już zmieniał nagrywania jak biegnę bufeczką czy coś. Szybciutko lecimy, robimy tą ceremonię. Pyk, biały garniaczek zajebiście wygląda. Biegnij, bówko, biegnij. Pyk, pyk. No, próbujemy zarobić troszkę też kasy, będzie trzeba. Mamy dziesięć K na razie, ale tygrę dziewiąteczkę. Też jest oczywiście, tam kupiłem sobie jakieś śmieci. Jak zawsze, jak to ja, muszę wydać kasę na głupoty. Dobra, pyk i zaczynamy. Yy, rozpocznij marsz weselny. Tak, oczywiście. Rozpocznij, kurwa. <laughs> Pozwolenie na ślub. E, tak, chcę ślub. E, pyk, pyk, zgadza się. trzydzieści pyk, sekundek. Oczywiście i mamy ślubik. Chyba mamy ślubik. Jest obrączka, jest obrączka. Chyba wszystko zrobiłem, co trzeba zrobić. Włączymy sobie nockę, pyk, pyk. Ładnie, pięknie. Damy sobie buziaczka. Gdzie tu jest buziaczek? Francuzik, pyk, buzi, buzi. Dzień dobry. Tak bardzo tego chcę. Ja wiem. I zakończymy ślubik. I tyle. I cały ślub poszedł w pizdu. Chyba dobrze wszystko zrobiłem. Rozpocznij marsz, wyłącz ślub. Pyk, pyk. No co jest? Zakończy się ten ślub czy nie? A tak, no chcę zakończyć. Ja nie ogarniam teraz, co tu się dzieje oczywiście. Czy dobrze to robię, czy źle to robię? Zakończenie ślubu, tak. Nie wiem, dobra, ogarnę to, widzimy się w kolejnym klipie. Dobijamy Metina, na pięć zero ślub działa, oczywiście zamiast wziąć tak, powinienem wziąć tam, że nie, ale oczywiście ja nigdy nie doczytam do końca i oczywiście później pierdzielę, o co chodzi. Mamy krąg miecza. Tak więc do dupy, lecimy dalej. I kolejny metek pada, co tym razem nam dropnie, jeszcze nas omdliło na koniec. Dobra. Kadelikanów plus jeden. Książka. Zaraz zerkniemy jaka. Wirujący sztylet. Bardzo fajnie. Jednego nam brakuje D M sześć, tak więc git. Właśnie dropiły piłeczki. Otworzymy dwie. Piąty bon. I eliksir księżyca, tak więc trochę lipa.
I tyle. Wymieniamy piłeczki. <clears throat> O, piłeczka, mamy tylko dwadzieścia, czyli dwie wymiany. Trochę lipa. Nie wiem, na których spotach to dropić, może coś polecicie, bo tak na B O to ciężko to leciało. A wiadomo, nie? Dobra, poczekajcie, przeniosę się na bufa. Dobra, mamy trzy piłki, jakiś ziomek nam dał jedną. Przypadkiem albo celowo, nie wiem. Dobra, otworzymy sobie pierwsza piłka. Sok. Druga, o, rada, fajnie. I niebieska perła. No lipa, że niebieska, ale jest rada. Tak więc można i tak być, że na plusik parę kaka będzie. Tak więc lecimy dalej. I próba ulepszenia Evo na osiem. I spaliło, to otworzymy małże i nic nie ma. I dobijamy czterdziesty siódmy level, zaraz pójdziemy sobie odebrać bojowca. Tak więc będzie zajebiście. Już będzie bojowiec, trochę większe D M G z hitów, z konika ładnych, pięknych. Mogło mnie trochę cicho słychać, daleko mikro było. Yy, dobra, yy, lecimy sobie odebrać. Przy, zaczął przyjmować tam ząbki, jeszcze cztery do końca, tak więc bardzo fajnie. Nie ma co. Dobra, będą małe lagi, bo to jest channel drugi. Oczywiście. I mam dla was propozycję, jako będzie niedługo już dwieście subów. To tak więc może wymyślicie jakiś mały challenge, żeby zrobić na te dwieście subków challenge. Nie wiem, coś tam wymyślicie zawsze, nie? Coś związanego z Metinem oczywiście. Tak więc będzie bardzo fajnie. Yy, Czy księga jest gotowa? Oczywiście, że tak. I mamy bojowca. Bardzo pięknie. Pyk, pyk. Dobra. Czas ogarnąć jakieś rzeczy. Piona. Oddajemy misję z dziesięcioma sianami, żeby konie nakarmić. Mam siano dla koni. Oczywiście dostajemy expo, już mamy kuleczkę. Bardzo fajnie. Co my tutaj mamy? Jakąś szóstą stronę pamiętnika, tak? A jeszcze do Jonacha musimy wrócić, dobrze. Gdzie to jest szósta strona? Co tu mamy do zrobienia? Nie, mamy tutaj do lochu pająków iść. Tak więc za chwilę przejdziemy się do lochu. Trzeba wbić ten level pięćdziesiąty czwarty już się przyda, czy tam trzeci, czy tam drugi, chuj to już nie pamiętam, żeby zrobić sobie skilla na kolejnego na M. Yy, otrzymałem księgę misji. Jaka ta księga misji? Trudna księga misji, co tutaj będzie w niej? Gniew pająka. Yy, oczywiście jakieś pająki, czterdzieści trujących pająków. Może to zrobię, może nie, zobaczymy. Teraz lecę do yy, tego lochu pająków. Oddajemy szóstą stronę pamiętnika. Yy, trochę expa znowu wpadnie na pewno. Oby jakaś kuleczka, nawet dwie, by było fajnie. Juchwan słyszałem oczywiście fajnie. Nagroda. Błogosławieństwo smoka, trzy K expa, fajnie. Bardzo sympatycznie. Yy, mamy tutaj udać się do Juchwanga. Dobra, to ja lecę.
I oddajemy kolej siódmą stronę pamiętniczka do Juchwana. Zobaczymy, co tym razem nam tu wpadnie ciekawego. O, pewnie muszę iść do Uriela jeszcze, dobra. To lecę do Uriela. Tak więc odbieramy nagrodę od Uriela. Myślę, żeby było tak gdzieś, że przy trzy K K expa to będzie fajnie. Hmm, zobaczymy. Pustynną bandę tam zajebałem. Pyk, pyk. Mm, dobrze. No dobra, nagroda, nie gadasz mi jakieś głupoty. pięćset razy to misję robiłem. Wężowych mieczników, dobrze. No i trzy miliony doświadczenia, fajnie. Teraz mamy wężowych, tak więc pewnie to zrobię i będzie level czterdziesty ósmy, tak więc bardzo fajnie. Muszę kupić jakieś koziki do P V P. Dobra. Tak więc lecę drobić kolejną stronę. I oddajemy stronę. Pewnie teraz wpadnie level czterdziesty ósmy, tak więc bardzo się z tego cieszę. I zobaczymy, co teraz dostaniemy jeszcze dodatkowo pelerynki jakieś, dobra, kolejne są na pięćdziesiąty, tak więc trochę pewnie się zejdzie. Mamy trzydzieści dwie pelerynki, tak więc nie jest źle. Tak więc jest, jest dobrze, tragedii nie ma. Tak więc czterdziesty ósmy, pyk, kolejny punkcik w chmurkę. Dobra, próba ulepszenia naszyjnika na dziewięć. Mamy bodzia. I wszedł na dziewięć. Ładnie. Spróbujemy wrzucić bony do naszego naszyjnika. Jeden już jest, kolejny i jeden nie wszedł. Lipa. Dobra. Idziemy teraz się bawić w ulepszenie. Kupiłem też szeroki dziewięć, dałem osiem K K, może zarobię na tym. Dobra. Tak więc lecimy ulepszać zbrojki. Dobra, mamy pięć zbrojek plus sześć, tak więc lecimy na siedem. Jedna weszła. Druga. Trzecia. Uuu. Czwarta. <laughs> Dobra, cztery weszły, teraz na osiem. Pierwsza. Drugą spalił. Spalił. I spalił. To jedno podejście na dziewięć. Spalił. Lipa. Oddajemy ząbek. I jeszcze trzy do końca. Pozdrowienia dla gracza Lotus. Gracza Lotus. <laughs> Dobra, oddamy kolejny ząbek. Tak mi się przypomniało z Lotusikiem, pomógł mi naboje jako jedyny. Tak więc wielkie dzięki. Wirujący sztylet blech. Zasadzka, tak samo lipa. No, trochę szkoda. Dobra, trzeba ogarnąć jakąś tarczę jeszcze na ten, na surkę. A kupiłem takie koziki sobie, gówniane trochę, ale za trzy K K mówię, chuj tam wezmę je. Dobra, idę poszukać kozików jeszcze w Jinniu do Rapiona. Dobra, stoimy sobie w Jinniu, znaczy poza miastem ostro.
Nie ma sensu, wierzę wam tak w handlu. Już się kończy, ale wam pokażę, jak to wszystko niby działa. Weźmiemy sobie ninja, broń oczywiście i sztylety, nie? I klikamy szukaj. No i patrzymy sobie, gdzie tu są koziki. Mhm. Jakieś ciekawe. Ostatnio były ciekawe dziewiątki, ale no oczywiście nie zdążyłem kupić. No niestety. No ale tu ciężko w ogóle je znaleźć. Pyk, pyk, nie ma nic. Coś dużo tych sklepików. Po trzy K nie ma, tutaj sztylety nożycowe. O, koziki są za trzy K K, lipa. E, he, he, o, koziki za dwadzieścia pięć. K D cztery, średnie cztery. I takie bym kupił już, no ale nie mam tyle kasy niestety. Tu są kolejne dwadzieścia dwa średnie. Mm, kicha. Nie stać mnie, nie mam za bardzo co sprzedać, żeby tyle zarobić, tak więc trudno. Weźmiemy sobie może na surę, yy, wyposażenie i zbroję. Mm, I coś dla mojego suraczka będzie ciekawego. Żałobna. Kicha. Yy, hełmy. Jest coś tutaj ciekawego, wyzywka to już mam siódemka za siedem K K, to nie. Yy, I tarczę, może jakaś tarcza będzie ciekawsza. Yy, sokołek. Sokołek pięciokątna zadychę. Uhuhu, za dwanaście bojowe to nie, nie, nie. No, tak więc trochę lipa, nie ma nic za bardzo ciekawego. No, ale takim małym akcentem kończymy ten odcinek. Jeśli się podobał, zostawcie łapkę w górę i po sobie jakiś komentarzyk. Oczywiście streszczę na jakiś challenge na dwieście subków, tak więc piąteczka do następnego odcinka.